Australijczyk na poziomach. Słuchajcie, to jest poziom historyczny, który już działał raz, tak bardzo ładnie. To, co powinniśmy zrobić, to powinniśmy wybić ten dołek. Jak dojdziemy tutaj do przejścia z chmurek, przejścia C na P na H1, no to zobaczymy, cóż dalej. Na górze mamy, zobaczcie, raz, dwa, trzy poziomy już i teraz jak tylko pojawiał się czwarty, to był od razu robiony. Jest taka prawidłowość, już ją kiedyś widziałem chyba na GBP CHF-ie, że jeżeli wisiały w takim swingu trzy poziomy, to już nie było czwartego. Że jeżeli ten czwarty gdzieś tam się pojawił, to on jakby był w miarę szybko realizowany. No taki poziom, przepraszam, mieliśmy gdzie on tu był, tu, o. Ten został, więc od razu go zrobili. Był ten poziom w kolejnym dniu, też go od razu tutaj zrobili, więc być może będziemy się jeszcze obsuwali, ale po dojściu do przejścia C na P czerwonej chmury przez pomarańczową z chmurek, zakładam, że rynek będzie się chciał odwracać. Oczywiście to odwrócenie będziemy mogli obserwować na chmurach. Jak się Maciek pojawi, to wtedy po prostu będziemy próbowali wziąć pozycję na odwrótkę. Tak wygląda Australijczyk. Australijczyk to chyba, jeżeli tak, przebił też miesięczne wsparcia, więc ten poziom to jest poziom 72804. Ten poziom jest do zrobienia i cena na koniec miesiąca powinna być powyżej tego poziomu, albo no, w kolejnych dniach, już w grudniu powinniśmy tutaj powyżej tego poziomu wyskoczyć, żeby statystyka, że tak powiem, robiła robotę. Czy ona robi robotę, no to na pewno widać na miesięcznych poziomach. Tutaj mieliśmy bardzo fajną reakcję. Było przebicie, czyli to nie jest tak, że poziom jest nienaruszalny. Mieliśmy przebicie, był retest, wyjście i wróciliśmy do tego poziomu. Podobnie tutaj miesięczne wsparcia zareagowały, zjazd niżej, no i powinniśmy, znowu powinniśmy, nie musimy, ale powinniśmy wrócić powyżej tych poziomów. Czy to jeszcze teraz i utrzymać się do początku grudnia, czy zjechać niżej i potem dopiero w grudniu rozliczyć ten dokładnie poziom. Mamy jeszcze kolejne osoby, które do nas dołączają. No, to tak a propos Australijczyka. Tu mamy też tygodniówki. No i na tą chwilę zobaczcie ten trend spadkowy, który jest na Australijczyku. No, są reakcje.
ale wszystko jest zgodnie z zasadami, czyli przebijamy poziomy wsparć na tygodniowych, na redach, tak, na tygodniowych wsparciach, oporach, ale wszystko zgodnie z zasadami, czyli rynek utrzymuje się w tych grubych strefkach czerwonych. Więc trudno mu cokolwiek. Tu zresztą też mieliśmy taką jazdę do góry trendową, ale w tygodniówkach to wszystko się bardzo dobrze utrzymywało. Spójrzmy jeszcze na yellowy. Tu jest yellow, ale ten yellow to jest poziom przejścia cena P również z chmur. Limki jako dodatek też i fiolety. Tu z tego co pamiętam, tak, tutaj też jest fiolet. Nie wiem, czy pamiętacie, zakładam, że tak, szczególnie ci, którzy są z nami już dłużej, że jeżeli po godzinie 14 nie został zretestowany poziom fioletowy poniżej ceny na parach, które mają USD na drugim miejscu w parze, to ten poziom powinien zostać klepnięty później. Stąd ten fiolet był do rozliczenia i zakładam, że rozliczony niebawem zostanie. Poziomy na górze, jeżeli są, to oczywiście jak najbardziej są bardziej reakcyjne. Powinny zostać rozliczone, ale trudno powiedzieć kiedy. Mój plan jest taki, że rozliczamy, tutaj robimy to przejście cena P. Może wybijemy jeszcze dołki, ale Australijczyk, GBP i euro jeszcze cały czas. Upieram się przy tym, że powinniśmy zawracać, powinniśmy na tych instrumentach pojechać w górę. No, nadzieja umiera ostatnia, ale jakby już nie dokładam na pałę, bo chmury mam przeciwko sobie na H1, więc nie ma co świrować, czekam na odwrócenie kierunku.